W czasach, gdy wydaje się, że niektórym bliższy jest los celebryty niż sąsiada zza ściany, takie plebiscyty jak nasz mogą okazać się ważne.
Ale rzeczywiście tak, bo czasami właśnie nie kontaktujemy się z tym sąsiadem, mówimy rano dzień dobry, po południu albo wieczorem dobry wieczór i tyle się z nim widzimy. Czasami nie wiemy, co ten sąsiad w ciągu dnia robi, a tymczasem dzięki temu, że są tego typu konkursy, dowiadujemy się, że ten sąsiad w ciągu roku, w ciągu dnia coś robi dobrego, prawda? Pomaga drugiemu człowiekowi, przysparza, prawda, czy też ogranicza jego cierpienia. To są spektakl różnych działań i naprawdę to są cenne konkursy, które właśnie wyławiają z naszego społeczeństwa ludzi, którzy na co dzień po prostu czasami swoją działalnością się najzwyczajniej po prostu nie chwalą.
Jaka zdaniem pana jest rola mediów lokalnych w czasach, kiedy zalewani jesteśmy chaosem informacyjnym?
No powiedziałbym, że taka podstawowa sprawa to jest jednak pisać o sprawach lokalnych, bo jeśli chodzi o te centralne, takie ogólnopolskie czy światowe, to te media te takie centralne, one donoszą nam codziennie o tych różnych sprawach. Natomiast rola mediów lokalnych właśnie jest taka, aby pisać o tych sprawach tu, na miejscu, najważniejsze, dotykających tego konkretnego środowiska, konkretnych ludzi, konkretnych spraw, bo mieszkańcy, dajmy przykład, no, mieszkańcy Tarnowa, ci mieszkańcy Tarnowa większość życia spędzają jednak w tym mieście i interesują się i oczekują przede wszystkim od mediów, aby ich informowały o tym, co się w tym miejscu dzieje, co się dzieje dobrego, co się dzieje złego. No i wreszcie również informowały o ludziach, którzy czynią to dobro. No, to jest taka, powiedziałbym, misja mediów. No i oczywiście pisać tę prawdę obiektywną, no to nie ulega wątpliwości.